E, elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, dzisiaj sobie gramy w Gang Beasts, a ze mną jest Max, Hadesiak i Admiros!
I już umarłem.
Elo!
Elo, elo!
No i dzisiaj zabawimy się...
Aaaa.
Ja dzisiaj znowu gram szczęśliwym żulkiem!
Nie!
Czemu ja nie mogę posta- ja nie mogę
Ej, to jesteś ty, Admiros?
To ja jestem tym zielonym!
postaci zmieniać, ale bzdura.
Ja jestem tym zielonym!
To jesteś ty?
Dawaj tego fioletowego!
Tak! No to koniec tego dobrego! Tu, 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 tu.
Zostaw mnie, Bladeuszu!
Ej, bo ja tu z jakimś lisem się biję.
O!
Halo, panie lisie.
Hua! Nazywam się Bladeusz nie bez... O wow! Ale mi obezwładnił.
Tylko jeden lis może tu
Bladeusz, Spadeusz!
Co?
być.
<laughs>
Co?
Bladeusz, Spadeusz! E, dobra, czekaj, wyrzućmy najpierw tego, wyrzućmy go.
Ej, ten... Co to jest? Co to za random tutaj jest? Rzućmy go.
Wyrzućmy go, żegnaj,
Dwa i się znokautował.
Co to był za random?
żegnaj.
To jesteś ty, Admiros?
Nie wiem, Bladii, czas na gwałcik.
Admiros, to jesteś ty?
Tak, to jestem ja!
Ej, on mnie za łeb wziął.
To jestem ja.
Zrzuć go, szybko!
Admiros!
A!
Admiros!
Bij go!
Ty mam...
Zostaw mnie.
O nie!
Trzyma cię za nos!
Admiros!
Bij go, bij go!
Dobra, Admiros, nie wyrzucę cię, musimy współpracować!
Patrz na gnojka, ej!
To puść mnie!
Co on robi?
No. <laughs>
Yy, poczekaj chwilę.
Nie, bo ty chcesz... Tak to nazywasz współpracą?
To ci zakłada ci dźwignię na łokieć.
To nazywasz współpracą?
Nie!
Ej, on mnie...
Ja cię nie wyrzucałem!
Żegnaj!
Ja cię nie
On mnie za oczy
Żegnaj!
wyrzucałem,
trzyma.
Dźwignia na łokieć to jest.
Admiros!
Zostaw mnie.
Oszczędziłem cię!
<laughs> No wytrąć go, bij go.
Oszczędziłem cię, pamiętaj o tym.
Nie mogę właśnie.
A, a, a.
Co?
O, ale się uratował tam.
O, co on zrobił?
To taki M M A, nie?
Admiros!
Żegnaj, Bladeuszu!
Nie, nie, zaczekaj, stop, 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 nie wyrzucaj mnie!
Oszczędziłem cię po raz drugi!
No dobra, stop, stop, stop,
<laughs>
O, teraz, teraz,
stop, stop.
Dobra, jest.
teraz, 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 teraz.
Musimy przedyskutować to, Admiros, dokładnie.
Ej, strasznie szybko się podnoszą teraz te postacie.
No.
No mówię, teraz jest bez sensu.
Ach, dobra, Bladii.
Ej, mam pomysł. Ty robisz to coś w drugim?
Za ucho go, tak jest. Oj, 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 oj.
Ło!
Ej, no i właśnie mówię, że teraz to jest bez sensu, bo postacie się podnoszą strasznie szybko, co nie?
Co mam robić?
<laughs>
A kiedyś było...
Patrz, patrz.
Yeah! O!
Teraz...
Nie, nie rób tego, ziom, ziomuś!
O, ale cię zrobił.
Ej, dobra, ej, kto tam jest? Ej, ty tam!
Żegnajcie!
Ty tam na
Ale cię
Hej,
dole, kto to
zrobił.
halo!
jest?
Podaj rękę, podaj ogon!
To nie nasz.
To
To nie nasz?
To nie
nie na...
Dobra, Admiros, zestrzelmy go!
jest nasz.
Podaj strzelbę! Natychmiast!
<laughs>
Nie mam!
Podaj strzelbę, zestrzelimy go!
O!
Dobra, Admiros, mam pomysł!
Zaraz padnie.
Ja cię rzucę po prostu i ty go załatwisz!
Ej!
<laughs> Dobra, muszę, poczekaj, rozpędzę się!
Nie, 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 ja cię zrzucę!
Leć, Admiros!
Czemu ja nie mogę kamery zmienić, ej?
Leć!
E, zmieniasz tymi triggerami R
Admiros! Admiros,
No właśnie nie mogę.
jeden.
powiedziałem...
Żegnaj, Bladii!
Co? O ty!
Teraz dopiero widzę, jak się
Ej, właśnie, tylko wy
Dobra.
biją.
jesteście.
O nie, teraz przesadziłeś!
Koniec tego dobrego. O nie.
O nie! Tu, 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 tu.
Epicka walka.
O nie!
A, ua, ua.
<laughs> Jak to wygląda?
Nie bez powodu mówią na mnie żur spod <laughs> monopolowego.
Kurde.
<laughs> Coś mówiłeś?
O nie, nie mogę cię chwycić.
Coś mówiłeś, Bladii? <laughs>
Aaaa!
Znaczy, taka bardziej dynamiczna mi się wydaje ta
Sukienka!
Tak.
Sukienka!
rozgrywka.
Żegnaj.
Ej, ale tym żulem się świetnie walczy.
No jest dynamiczna, ale tak...
Nie mogę cię chwycić, kurdełę.
Co? Bo jestem za ciężki, bo dużo jadłem!
Ech, dobra.
<laughs>
Żul dużo jadu nie wydaje mi się. Chodź tutaj.
Ojeju.
A za
Chodź.
Trzyma go za...
sukienkę jak mnie...
Chodź.
O nie!
Trzyma go za płaszcz.
Łapię cię za gacie!
Podnieś go teraz, podnieś go!
Tu, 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 tu.
Ach, gin.
Zostaw jego brodę!
Tak jest, tak jest, tak jest!
O! Nie! <laughs> Admiros!
Bladii, widać ci wszystko. Wszystko było ci
No!
Czekaj, czekaj.
widać.
Uff. O, stop! Admiros, rozwiążmy to pokojowo!
Wszystko było.
Pokojowo powiedziałem!
Dobra.
Pokojowo!
O Jezus,
Cie- ciekawą
O,
łokcie.
definicję pokojową macie, tak,
o.
Nie?
tak szczerze.
Bladii, co ty kombinujesz? Ja umarłem.
A co, co on robi?
Ale jak się wypinasz do niego przodem.
No, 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 no.
Ale...
Bladii, teraz masz okazję. Żartowałem!
O nie, to było oszustwo!
<laughs>
Ała!
Ej,
Ugryź go, Admiros, ugryź go!
Nie teraz!
strasznie szybko wstają.
Poczekaj, Admiros, nie przeszkadzaj mi, pracuję nad czymś!
Dobrze! O nie! I remis.
Uff, nie spodziewałem, że to się urwie.
Uczciwy wynik, uczciwy powiem. O Jezu, ile wiary.
O.
Ej.
Wiele osób. Ej, dobra, trzeba najpierw wyzbyć się e,
Dobra, wyzbądźmy się tych
Tak.
pasożytów.
randomów.
Ogólnie faktycznie walka jest dynamiczna, aczkolwiek uważam, że fajniej było, jak jednak leżało się dłużej.
Koniecznie. No, lepiej było,
Też tak uważam,
<laughs>
to na pewno.
uważam, że to było fajniejsze, śmiesznie było.
Śmieszniej. O ludzie.
Dobra, ja już znam swoje miejsce. Hops, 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 hops.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Ej, naj... wiecie co jest najgorsze w byciu żulem?
Halo, panie lisie!
Uf, ej, ej, Admiros, patrz, wygląda jakby się gdzieś czaił,
No nie!
Tak.
co nie?
A ja jestem Spider Admiros.
O ty, co króliku?
Jestem Spider-Manem!
Sio z mojej działki. Ej, ale najgorsze jest to, że żulem?
O nie!
A...
Ej, patrzcie, wspinam się jako żul!
Ratuj dupę.
Jestem żul wspinacz!
<laughs>
Hadesiak!
Cześć, Max!
Chodź tutaj! <laughs>
Wow! Tu, tu, tu!
O, elo!
Tu, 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 tu!
Panie Bladii, proszę się uspokoić.
Ej, kto do mnie?
Oła!
Admiros, znowu ty! Się, znowu się spotykamy!
Nic nie robię.
<laughs> Ty, co tu się dzieje?
Ej, jakie wkopnięcie było w powietrzu, widziałeś to?
Nie!
Tu, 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 tu,
Ej,
Zostawcie mnie!
tu, tu, tu.
przewróciłem się troszeczkę.
Zostawcie mnie w spokoju!
Tu, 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 a, no.
Bladii, nie leć na mnie.
Ja.
Cicho!
Dawać tego kurczaka. Żegnaj, kurczaku. Czas na chicken wingsy.
O nie, wpadłem w wściekłość! Jak wpadam w wściekłość, atakuję wszystkiego, co się rusza!
Żegnaj lisie!
Aaa! Uratuję cię, Admiros!
O, Bladii, ratuj mnie! Uhu, dzięki!
Uratuję cię, albo nie!
Ej, kupa!
Co to tam
Admiros, pomóż mi!
Co chcesz ode mnie?
Pomóż mi, Admiros!
Spadaj. To moja misja.
Eee, trzymaj moją rękę!
Pomóż mi! Weź mnie wciągnij tutaj! Gościu, pomóż mi, Admiros!
Nie, szybko, szybko!
Admiros! Łap mnie!
O nie, leżę!
Co tam się dzieje?
Hadesiak, złap mnie za sukienkę!
Bladii, Bladiego ratuj się,
O,
Złap
Bladi!
Bladii!
mnie!
Mam cię!
Ciągnij!
Trzymajcie mnie! No
Ciągnij!
Trzymam was, trzymam!
nie!
O!
<laughs> Gdzie, gdzie jest reszta?
Albo i nie!
Ej, tu jest reszta jeszcze, zajebiście.
No niewiarygodne, ale mnie
Wciągnęło go!
Bladiego wciągnęło.
załatwili, co nie?
Wszystko przez twój płaszcz.
Chodź tutaj! To on cię wciągnął, ten brodacz!
To wszystko przez tego fioletowego. O nie.
Zabić go. O, ale was znokautował, ej.
No dobrze, dobrze.
Dawać go, dawać go.
Ej, dawajcie tego fioletowego
Wow!
Biję go, jest, jest, nie ma.
skunksa. Dawaj Max, dawaj Ma, Max Nutello.
O, fajnie, no.
Max Nutello,
Halo!
Uderzyłem cię!
pokaż mu, kto tu rządzi.
<laughs>
Dobra, jest!
Wow!
No nie da rady, jak tutaj?
O nie, wywaliłem się o coś.
Jest, dobrze, jest, pozbyliśmy się go.
<laughs> Jest!
Woo!
Udało się!
Dobra, Hadesiak, chyba musimy to rozwiązać. Co to było, Max?
Pokojowo?
Co ty robisz?
Pokojowo chyba musicie to rozwiązać.
<laughs> Rzut.
Poczekaj, poczekaj. Puść mnie, Hadesiak, puść mnie na chwilę.
A chciałeś, chciałeś to...
Superman!
Chcę robić tak jak Max, to jest fajne.
No okej.
Hadesiak!
Superman, woo!
Co ty robisz? Nie?
Chodź, trzymam cię, pomogłem ci.
Puść mnie już, poczekaj. Daj, biegnę, biegnę.
Zostaw go, mówię!
Ciu, ale super akcja.
A co zrobiłeś?
Czekajcie.
Jej!
Patrz, Bladii, widzisz mnie?
No, widzę.
Patrz.
A czym się to robi?
Ej, jak ty to zrobił?
Biec, biec, biec i skoczyć.
Ej.
Albo, patrz, jeszcze możesz zrobić tak. Poczekaj, uwaga, uwaga, uwaga.
Super, Admiros!
<laughs> Ale śmieszne.
Albo tak. O, nie wyszło, tak?
Możesz haka podstawić mu, o.
Mm.
Faul!
Ej, a jak, a jak się, jak, jak się szybciej, jak się szybciej biega ogólnie?
Faul! Żółta kartka!
Dwa razy naciskając?
E, X
X
X trzymasz.
trzymasz, X trzymasz, tak.
trzymasz, ten na dole.
Żółta
No dobra.
O nie!
kartka dla lisa.
O nie, uciekać!
Tak, to było podcięcie.
O, jak ci... Ale Admirosa załatwicie!
O! No! No, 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 no!
O nie!
Nie!
Jak? Hadesiak wszystkich załatwił.
Wykorzystał nas.
Hadesia!
No.
Yeah!
Jak mogłeś?
Ej, wiecie co?
To będzie na miniaturkę.
Mam nadzieję, że kiedyś będzie taka możliwość jak ustawiania ra tych randomowych ustawień i będzie można ustawić kiedy i się jak długo się na przykład jest nieprzytomnym. Co nie, to będzie
Tak, to byłoby fajne, no.
O,
śmiesznie.
Może kiedyś tak będzie.
to byłoby coś dobrego.
No, przydałoby się, ale myślę, że nigdy.
Twórcy, kurna.
Tu, tu, tu!
Zostaw mnie, Bladii.
Dobra! Rozpędzam burzę!
Ty, ale to jest twoje naturalne środowisko, Bladii, ej.
Burza!
<laughs> Metro?
Jak dla żula, jak dla żula to jest twoje naturalne środowisko.
<laughs>
Taki dworzec centralny w
Tak,
Ua!
Dworzec
Warszawie.
dokładnie.
centralny, plus dwadzieścia do życia Bladeusza.
Burza!
<laughs> Co tu się dzieje?
Wpadłem w wściekłość naturalną!
Ja pierdzielę.
Tu.
<laughs>
Admirosie, chodź tu, musimy ich powstrzymać.
Masakra!
Nie!
Przepraszam, panie lisie.
Au, au! To wszystko mnie boli!
Każdego.
Ej, zostaw mnie,
Czapka mi spadła.
O nie!
kurczaku, pomocy! A, kurczak mnie nie chce
Nie, chwila, stop.
Nie!
No, pań, panie Maxie, no.
puścić! <laughs>
Tak.
Ja
Patrz, patrz, patrz,
A,
wyrwało.
patrz, patrzcie na nich.
nie! Nie!
Nie! Wstawaj!
O nie! O nie, o nie!
Wstawaj, Max! Wstawaj, zostaw. Nie!
A!
Popatrzymy sobie.
E, czekam na pociąg, Admirosie.
Nic mi nie jest! <laughs>
Raczej powinieneś patrzeć tutaj.
Nic mi nie jest!
O, czekaj.
Co tam się
Prawie się
Ej, patrz co...
dzieje?
Ej, on był na tym, na monitorze przez chwilę.
obudziłem!
Oni tu gdzieś są.
Ale...
Prawie się obudziłem, ale
Ej, jaka historia pociąg...
Daj tego liseła.
bzdura.
Kto tam leży, frajer?
Ej, no nie mogę kamery zmieniać, to jest bzdura.
Frajer pod tory!
O nie!
Frajer pod kolejne tory!
No. Bladii!
Haha, żartowałem!
Bladii swoich zabija.
Przecież nikt by im cię zrobił krzywdy!
<laughs> Ale go chwycili
Na początku trzeba tego
Ojeju!
normalnie.
załatwić! Dawaj, rzucimy
Ojeju.
Bierz go, bierz go, ale nie mnie!
tego naukowca!
Dawać go.
Dobra, dawaj, dorwali mu. Bierz go, Admiros!
O, sorry.
Nie widzę go. Dobra,
Boink.
Dobra, spadł, szybko
spadł, spadł, dobra.
Spadł, spadł.
to otoczcie go!
Nice.
Boink.
No i co, cwaniaczku? Żegnaj!
Nie zginął.
Chodź, zobaczymy, czy zginął.
Nie, nie zginął.
Mam czapeczkę.
No, albo zginął?
Hmm, ja go nie widzę, chyba nie
Bladii,
Chyba ktoś jeszcze żyje.
żyje. Ej, mam czapkę tutaj!
zobacz, zobacz, mam czapkę.
Poczekaj, nie wiem, gdzie ona jest.
Patrz, ja też mam czapkę. Patrz,
Okej, teraz będzie
Poczekaj, mam!
to moja czapka.
lepiej.
Czapka!
Czapka!
Eee, moc
Cza... Ej,
Co wam to da?
czapki!
ej, moment, moment, moment,
Nic.
Ona zawisnęła w powietrzu.
zapom... Ej, zawisnąłem ją, poczekaj, muszę ją zabrać z powrotem.
Czapka!
Zaczekajmy chwilę.
Lel?
O Jezu, twoja broda się buguje.
Ej, moja czapka zawisła, nie mogę jej zdjąć. Admiros, pomóż mi.
Czekaj, pod, podsta- podsadzę cię.
Ona już tam
<laughs>
Dobra, poczekaj, poczekaj,
na zawsze
Wow!
poczekaj, poczekaj.
zostanie.
To jak w nią wchodzicie, to się bugujecie.
Czekaj. O, chy chyba nie.
Ja muszę złapać moją czapkę.
Ch chyba nie dasz rady.
Poczekaj, nie ruszę się. Kurde, wyżej mnie podsadź trochę, wyżej.
Czekaj. O, dobra.
Poczekaj. No, kurde.
Czekaj, no, no bo chcę ci tak pod łapkę,
Mam moją czapkę! O nie, nie mam.
No wiem, wiem, wiem. Ej, ale popsute jest chyba.
czekaj, złapię cię jeszcze raz. Czekaj, we, wezmę cię od tyłu. tyłu.
Dobra, weź mnie od tyłu, dobra, i do
To moja
Uuuu.
góry.
czapka?
Ej, głupek, nie tak się łapie. O, dobra, wiesz co, chyba się nie da.
Halo.
Nie da rady.
Chyba się nie da!
Mam czapkę!
A wtedy wpadam w wściekłość!
Patrzcie na to!
Ale Admiros ma czapkę. Może...
O nie!
Wściekłość!
Dobra.
Admirosie, musimy go ogarnąć.
Tak, musimy ogarnąć jego wściekłość.
Aaaa!
<laughs> Oj, było blisko.
Nie, nie rób tego!
Co? Sprzeciwiacie się Żulkowi? Z dworca? To mój
O nie, jak...
O nie!
dworzec! Znam tu każdy centymetr!
Ach.
Halo!
Jeszcze, jeszcze może powiesz, że
Dobra, koniec tych żartów!
No nie!
wbili ci na chatę.
Dawaj, teraz go! Szybko, zanieś go pod pociąg!
Wbiliście mi na chatę, to ja wbiję wam coś innego!
Po mordzie.
O nie!
<laughs>
Pozbądźmy się go!
Aaaa!
O, halo. Dawaj, misie!
Majta się! Przestań się... Ojejku, co on robi?
Jestem żulem z dworca!
O, o bie, bierz go, szybko! O nie, co ty?
Zna, znanym też jako Morfeusz. Kiedyś byłem Morfeuszem! Teraz...
Morfeuszem chyba.
Morfeuszem!
Tak, tak wygląda
Nie, nie! O, mam go!
O, sio!
Morfeusz na tym, na emeryturze.
Mam go!
Mam go!
O nie, o
Wszystkich
Mam go!
nie!
was mam!
Nie! Złapali mnie!
Teraz ewakuacja.
<laughs>
Super Admiros!
Idziemy!
Aaaa!
No i przeżył.
O!
Nic mi nie jest.
O, żyje!
Ja dopiero się obudziłem!
O nie!
Żegnaj!
O! O! O!
Idziemy dokończyć to, co zaczęliśmy. Chodź tu, Admiros!
Nigdy nie pozwolę na gwałt.
Chciałem się poświęcić, ale nie udało się, no.
Czas.
No nie dało się, niestety.
A, chodź tu, Admiros. O ty!
Nie, to ty chodź!
Żul jest wszechpotężny.
<laughs>
Co?
Ha, ha.
O nie! Zapomniałeś, nie bez powodu noszę tą sukienkę!
Zaraz cię pokonam!
O
A to nie jest płaszcz?
To jest płaszcz właśnie, Bladii.
kurde. Dobra, sukienka, płaszcz, jedna ryba! Tu, tu, tu!
O nie!
Chodź tu! O ty!
Jak mu natrzaskał po mordzie.
<laughs> A!
O!
Oj!
Hua! Patrz, jakie rzeczy potrafię robić!
sześć na dziewięć. Uciekaj, Admiros, uciekaj, uciekaj.
E. A!
Admiros, run! Uciekaj!
Ra! No nie.
<laughs> To się nigdy nie skończy ta
A!
Taka
To jest,
walka!
walka to cały odcinek będzie trwać.
palce mnie bolą od wciskania! Wow!
Zahaczyłeś? Nie zahaczyłeś, miałeś farta.
Nie, nie zahaczył.
<laughs> O nie!
O!
Dobra, wynoszę się
O, ale to...
O!
stąd! Żegnaj!
<laughs> To ty żegnaj!
Admirosie, musisz się poświęcić, musisz zginąć z nim.
A, nie!
Nie! Nie pozwolę na to!
<laughs>
Może ja sobie odpocznę, troszkę mnie ręce bolą.
<laughs>
Serio?
<laughs> Zostaniesz tam na zawsze.
Chciałbyś! Nigdy ze mną nie wygrasz!
No nie!
No idź tam się w końcu połóż!
Patrz, ale Admiros już wstaje, nie?
No, za szybko się wstaje, to jest bez sensu!
A!
Kto to wymyślił w ogóle?
Dwa dni później.
Oła.
<laughs> Dobra, Admiros, teraz już... No nie wierzę! Nie, dobra, koniec tego!
Nie!
Taki jesteś cwaniak?
Trzymaj go, tak jest.
No.
O, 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 o.
Żegnaj, Admiros.
<laughs> Nie, to ty żegnaj. E, hops, hops, no wskakuj tam.
Patrz, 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 teraz, teraz.
Bladii, powinieneś go bić, teraz kopać.
Ręka mi się zmęczyła.
No.
O!
Nie, Bladii, nie!
O!
O kurde, no co to za wstawanie po sekundzie?
O!
Żegnaj!
Nic mi nie jest!
What? No i on będzie dalej żył.
Ach, żegnaj, frajerze.
A! Nie!
No ja nie mogę,
No
<laughs> Jest!
nie.
nie!
Jest!
Nie wierzę w to.
Jest!
To jest...
Następnym razem nie oszczędzę cię.
<laughs>
Jakie to jest głupie.
Nigdy w życiu.
No to jest strasznie głupie.
<laughs>
To co, kto w ogóle to wpadł?
Ale żeby tak te wstawanie było jeszcze z trzy sekundy dłużej, dłużej, to nie jakby się
Tak.
Kurde.
leżało, to było już okej.
Oh no.
Powinno być tak jak wcześniej było, a nie. O,
Ja wiem, co tutaj robi.
Dokładnie.
nasza ulubiona mapa!
Nienawidzę jej.
Znowu straciłem moją
Hadesiak, wiesz, co robi.
No, no,
czapkę!
Jasne, Admirosie.
no, nie!
Nie! Dobra. Ej, musimy się drzemnąć. A Hadesiak, posuń się!
<laughs> Max!
Co? Żyję. Ja chyba, ja chyba żyję.
Żyjesz?
Nie wiem.
Ej, w ogóle nie podoba mi się to, że tu są inne lisy, nie?
Żyjesz? Żyj!
Kamera się nie obraca, dlaczego?
Admirosie, wstań, teraz! Teraz!
Ka a kamera się a obracała się kiedykolwiek?
Kamera się nie obraca, why? No!
E, da się, strzałkami.
Strzałkami się da.
Ja gram na padzie.
No na padzie, ty mi też strzałkami. Na padzie też są strzałki.
E, czy ktoś się bije w środku?
No nie właśnie, nie, nie obraca mi się.
Ale ty żyjesz, Max, jeszcze? Wow.
Chyba.
Właśnie ja słyszę, że ktoś się tłucze w tym.
O, zwykły dzień. Hmm. Też słyszysz to, Hadesiak, co ja słyszę?
Palce mi odpoczną trochę.
Ja nie, nie, chyba nie żyję,
Dobra.
Jest Max tam!
nie. Nie, ja już nie żyję.
<laughs> Zawisnąłeś, zawisnąłeś w ciężarówce, w teksturkach.
Jak?
Dobra, my się
Tak?
Teraz!
nigdy...
Serio?
Co?
A, nie udało mi
Nie, ja, ja, ja,
O ty!
się.
ja tu nic
O ty!
Żegnaj!
Ej, już łap, łap, łap się!
nie widzę.
Łap się ciężarówki! Dobra, jestem tu!
Kto wygrał?
Złapałeś
Jestem!
Bladii wygrał, serio?
<laughs> Złapałeś się ciężarówki, niewiarygodne.
Ja myślałem, że ktoś jest w tej ciężarówce, nie?
<laughs>
Nie, już nikogo nie
Ale
Ja byłem
było.
byłem...
przyczepiony do ciężarówki.
Aha, to dlatego były takie fap, fap,
Jejku.
No,
fap, klap, klap,
No było takie f,
tak.
Tak,
f, f, takie
klap, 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 klap,
tak, tak, to było to.
fa, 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 fa.
No ale głupie.
Fa było cały czas.
pap, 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 pap.
No.
Gangbistowski język.
Wcale nie
O
O, ta, ta
fapałem.
kurde.
mapa jest słaba akurat. Dlatego zrobimy to, do czego byłem stworzony!
Aaaa!
O nie, ten doktorek mnie już zaczyna denerwować, ma taką samą brodę jak ja mam!
Wiecie, że to będziemy grać wieczność na tej mapie teraz?
To jest sprzedawca gazet.
Sprzedawca gazet to se może gazety sprzedawać u siebie!
<laughs>
Tutaj obowiązują zasady ringu!
Admiros, ty. Ja widzę, co ty kombinujesz tam.
Cicho, Max. Nikt się nie
Ja widzę, co tam kombi...
Admiros.
zorientuje.
Ja widzę, co tam kombinujesz, ty.
Admiros, nie udawaj, ja wiem, że ty udajesz.
<laughs>
Wszyscy myślą, że jestem martwy.
O nie!
Hadesiak. O nie!
O nie!
Max! O! Max, nie strasz mnie! <laughs> Nie!
Akurat, y, ad, akurat Admirosie byłem nieprzytomny, jak leżałem na tym.
Czemu? O nie!
Twoja taktyka nie popłaciła, Admiros.
To jest po prostu sieka! Prawdziwa sieka!
O nie!
<laughs>
Sieka!
Dobrze, Max, najpierw randomów.
Tak, tak, no oczywiście.
No, Max wyrzucił mnie na początku.
Tu jest jakiś random!
<laughs>
Najpierw randomów. O kurde.
O nie, to jest lis, on żyje.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Ej, pa patrz jaka figura.
No ładna, ładna.
<laughs> Joga tak zwana, to jest joga.
Co to za, co to za joga, właśnie.
E, patrz jak chodzę!
Czekaj.
Ja
Nie mogę go...
Tak, tak lisy, lisy właśnie uprawiają jogę.
żyję! Ja żyję!
No nie mogę go złapać, no come on! Odejdźcie od tego w
Jestem
Dobra, koniec.
końcu. No
Morfeusz!
Furia lisa!
pięknie. Olu, o Jezu. Bladii, zostaw mnie!
Co? Co powiedziałeś?
Bladii, kupę dotykasz, no zwariowałeś! Ja wiem, że jesteś żulem,
Aaaa!
Ale żul i kupa to takie podobieństwo troszeczkę.
ale bez przesady.
Morfeusz padł.
O jest.
Tylko po to, żeby po chwili powstać.
O nie. Weź tego zdradzieckiego lisa.
A, chodź tu!
Ale gorąco w palce.
Na zawsze!
Próbuję go rozwalać, ale...
Czas się go pozbyć, Hadesiaku!
No pięknie.
Jasne, robimy to, dawaj.
Dawaj, puść go!
Robimy to.
Świetny pomysł.
Wyrzucaj go!
No nie mogę go wyrzucić, no!
O nie, zostaw go, ty kurczaku.
No patrz.
O!
Dobra, dawaj, wyrzucaj go! Niech poczuje twój gniew!
No
Dobrze!
No nie!
fuck!
Patrz, wrócił tu!
No nie można go!
Precz go, Hadesiak!
Bo oni latają, kurczaki latają.
Ała, o, o!
Dobra, mamy go, mam go! Ale niestety
Dawaj tego lisa,
Nie, to nie ten, to nie
znowu żyje!
nie tego lisa.
ten, to nie ten lis! Kurde.
Nie, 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 zostaw, zostaw mnie. Teraz, no złap go.
O nie, to jest
Dobra.
Co za
przesada.
Czekaj, no nie no, panie Bladii, już miałem
gówno, no nie mogę go złapać.
Fua.
Jak tak na was patrzę, to tak w sumie macie rację, że to za krótko się leży.
brać kurczaka.
Bardzo za krótko.
No.
<laughs> Nie da się nikogo znokautować nawet.
To się, to się będziemy, no to się będziemy tak bić i bić cały czas.
No właśnie, mówię. Gdyby chociaż mapa była taka, że można się podrzucać, co nie?
O nie, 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 nie rób tego kurczak.
Bladii.
Czemu moja głowa jest w jego kroczu?
Serio?
Ła, ła.
Nie wiadomo.
Nie no!
Max.
Myślisz, dlaczego nazywali mnie Morfeusz, zanim umarłem?
Bijcie go.
Dlatego... Fu, Morfeusz! Morfeusz!
Mm. <laughs>
Uhu! Morfeusz
<laughs> Co ty robisz?
No.
Dariusz!
<laughs>
Patrzcie na to, jestem na nich! <laughs> Ej, pomocy!
Bladii, Bladii, wracaj, halo.
Widziałeś to? Widziałeś to, jak zrobiłem?
Jak się nazywała ta firma, co te opony robiła? Strasznie był taki podobny ludzi.
Michelin!
A, faktycznie, ty jesteś, ty jesteś Michel Kółko,
Michelin.
A
Michel
Ja
Michel no.
żelety
Opona.
jestem ludzikiem Michelin, tak.
nie?
Dlatego się rozpędza i tak mi się skojarzy.
<laughs>
No, no pa, panie Bladii, już miałem kurczaka się pozbyć.
No nie mogę go!
Kurczaki, ziemniaki,
O
Zostaw go!
kurczaki,
ty!
No nie mogę
ziemniaki.
Zostaw go!
go wyrzucić, no!
Zostaw go!
O ty, kurczaku!
Hadesiak wpadł w furię.
Nie, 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 nie.
U, patrz! Ja!
Zostaw. Tak jest.
Obezwładniony jest, dobra.
To kurna, jak nie można go wyrzucić, to może
Ua.
<laughs>
spróbuję go wykopać. O, o.
Dobra, wykop go szybciej.
dziesięć lat później. Ja tu sobie
<laughs>
O!
poczekam, napiję się może. O, herbatę jeszcze mam.
To był relaksacyjny dzień.
Idź, kurczaku! Kurczaku, gin! No.
No.
Jak to się mówi, kolejny
Jest! Jest!
Żółwik,
zwykły dzień.
Jest!
żółwik, żół, żółwik.
Jest!
Jest!
Udało się!
Łapmy się za ręce!
Udało się!
Jej! Hurra!
Szalejemy!
Hurra!
Uuu!
To jest ekipa. Nikt nam nie podskoczy, tylko brakuje nam jednego.
Uuu!
Ja, ja sobie poleżę, panowie. Ja...
Zostaw mnie, żulu!
Uuu! Spokojnie,
Zostaw mnie, żulu!
To teraz to jest...
spokojnie, Max.
A!
Teraz powinniście wybrać lidera. A jest jedyny sposób, żeby wybrać lidera, to...
Ja będę liderem!
Co?
To walka na śmierć i życie!
Walka! Eee!
Aaaa!
<laughs>
Won, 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 won!
To ja zrobiłem celowo!
Jest!
Chyba
Dobra, zepnij go.
Jest.
Max zostanie liderem, tak takie mam przeczucie.
O nie!
Tak.
Poczekaj, poczekaj, chwila, porozmawiajmy.
Liderem tej firmy zostanie Max.
No, porozmawiajmy, tak. O! Nie!
Ohoho!
Jednak nie, jednak nie, jednak, jednak nie rozmawiajmy.
Jak go tam skopał!
Już nie chcesz rozmawiać?
Ale dobra, porozmawiajmy jednak.
Kurde, ta mapa też jest bez sensu. Bo ta mapa się... <laughs>
<laughs> Szybko zmieniasz zdanie, ej!
Żartowałem.
Nie! Nie!
Wow!
Nie! Nie!
I znowu Hadesiak.
No, no
Nie
O,
i właśnie...
rozmawiam z tobą już.
Ale ta mapa też jest słaba strasznie, bo tu ciężko się
<laughs> Słabo.
o słaba, słaba.
zepchać jest, to nie?
W ogóle zagraliśmy dopiero trzy mapki chyba, nie? A mamy osiemnaście
Nie? Widzisz?
No,
Masakra, co nie?
minut.
kurde, dobrze.
To jest taki...
No tak to jest.
O matko.
A czy, wiesz,
O, to jest
O
przynajmniej tam te
fajna
nie!
mapy...
mapa. Ja bym na niej mógł grać cały czas, tylko że tylko, że nam po tej rundzie zmieni!
To jest fajne, ale ja jej nie lubię, rzadko można...
A, no nie, no serio!
<laughs>
O mój Boże!
Max, spadłeś?
A! Pomocy!
Spadłem!
Pomocy! Trzymaj mnie, ty króliku!
Ja cię
Ja nie sąd...
H D...
trzymam!
Uf, udało się.
Ja nie sądziłem, że to się załamie tam, o nie!
Aaaa!
Zrobiłem największy błąd w swoim życiu.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ja się boję tu cokolwiek zrobić! Się zrobiło strasznie agresywnie!
Czy ja tam mogę się...
A zauważyliście, że to pod spodem to jest ta autostrada, gdzie ciężarówki jeżdżą?
Eee,
No nie, zepchnął mnie, bo... No nie.
Admiros, co się stało?
ja tam mogę się wślizgnąć.
Admiros, co się z tobą stało?
Tak.
O, uważaj!
Ad...
Aaaa! Pomocy! Nie! Trzymaj mnie!
<laughs> Chyba...
Trzymaj mnie! Wciągnij mnie!
Admiros!
A i tam...
Pomocy!
Łap go, łap go, trzymaj go!
Admiros, jak ty go za dupę
Niech ktoś mi pomoże!
Trzymaj go, dobrze, tak jest!
złapałeś.
Aaaa! Musicie mi pomóc!
Nie, nie zabiją cię już.
Utknąłem!
Moja sytuacja jest masakryczna!
No widzę, Bladii, że coś...
Niech ktoś mi pomoże!
<laughs> Wespnij się na nim!
Nie, to moja sytuacja jest masakryczna. Próbuję się...
Aaaa!
Nie! No i dupa.
O, zwalił cię! O,
Ua!
No.
no to koniec.
Kurde, nie udało się. Nie
O, i zostały
O, no i co teraz?
było jak.
randomki.
Ja próbuję go pan nadepnąć.
<laughs> Na, na te na palce,
<laughs>
A teraz już staminy się nie traci, to jest
żeby spadł. <laughs>
Nie,
właśnie dziwne.
Traci się, traci się.
traci się, traci się.
On zmienił
Tak?
Traci się.
rękę tylko. O, widzisz?
<laughs>
Traci się, traci się staminę.
O.
A, myślałem.
Robotic win.
A wszyscy na autostradzie leżą na dole.
Chociaż powiem wam, że to byłoby ciekawe, gdyby się nie traciło staminy. To moglibyśmy kiedyś tak zagrać.
No oj nie, oj nie.
No.
Znaczy, nudno by było w pewnym
No.
Może napiszmy do
sensie.
Ale, ale wtedy byśmy grali tylko na takich mapach, wiesz, gdzie jest dużo przepaść, co
twórców, żeby dodali taką opcję. O
O matko.
nie?
nie, ta mapa.
I byśmy się po prostu wygłupiali.
O nie.
To tak.
Wiesz, jakbyśmy mieli własny serwer, gdzie nie byłoby randomów, to można byłoby się wygłupić wtedy.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
No tak, tak, tak.
No tak.
Ja chcę żyć.
Dobra, Pikachu, giń!
Zostaw mnie!
O nie, dobra, Bladii, bierz Pikachu, ale mnie zostaw.
Ej, poczekaj, musimy wejść na sterowiec, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę.
No właśnie.
Ej, ej, Admiros, aaa!
Cześć.
Trzymaj mnie, trzymaj mnie, nie!
Bladii! Bladii!
Cześć, Admiros.
Cześć. O, o.
Patrz, co znalazłem.
<laughs>
Co to jest? Czapka?
Czapka.
Nie mogę.
Daj mi.
To już masz swoją.
Daj.
Ale to śmieszne.
Bladii, czemu mnie złapałeś?
Ja chcę drugą.
I bo chciałem,
Ja mam jedną, zostaw.
Mam twoją nogę!
żeby ktoś mnie złapał.
Zostaw moją nogę!
Mam twoją nogę!
Zostaw!
<laughs> Nie!
Zostaw moją nogę! Nie!
Łapcie się!
Nie!
<laughs>
O kurde.
Ty wziąłeś czyjąś czapkę, ja wziąłem twoją nogę.
To było śmieszne, to było zabawne akurat.
No wiesz co?
To było zabawne, to było
Niektóre mapy są
O.
dobre.
takie długie, ale jednak niektóre takie szybkie, nie?
No.
No, no jak ringu, no ring musi być długi, co nie?
No.
Dlatego ja bym tą mapę w ogóle
O matko.
O, ho, ho, ho.
wywalił. Ej, mam pomysł, rozwalmy krę jakąś, co nie?
Pa, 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 pa.
Tak kucnijmy
Ja mam lepszy pomysł.
Co?
sobie i patrz, i teraz patrz na to, patrz, cicho, cicho.
No czekaj.
Ej, co? Chcesz mnie skopać?
Załatwiłem już ich.
Chodź, Admirosie.
Ej, tu jest jakiś królik!
Idę ci pomóc.
Pomocy! On chce mnie załatwić!
Idę ci pomóc.
O nie, nie, nie!
Max, przytrzymaj go! O Boże, pomocy!
Padłeś.
<laughs> Ci pomogłem.
Ej, ziomek jest pod krą, nie?
A, bo można tak się złapać kry. Ej, ziomek jest pod krą, zobaczcie.
Yeah.
Typek jest pod krą.
Gdzie? <gasps> Faktycznie! <laughs>
A, Max, musisz tam iść chyba, nie masz wyjścia.
No chyba cię pogięło, nie?
Wskocz na jego krew, skocz na jego krew, musisz go zatopić, Max.
Ja bym...
Nie!
Dawaj.
Ja się, ja się sam utopię, no, nareszcie.
Ja bym na jego miejscu płynął do wyspy.
O, kurde, spadłem.
Admiros, co tam próbujesz?
Ja chcę tam wejść.
Co ty tam próbujesz? A można?
Można, już byłem prawie na szczycie. A!
Ej, ale,
O!
Nie po mojej głowie.
ale Max się boostuje tobą.
No ja chcę tam wejść, no co, no.
A to może to... O.
W środku jest winda.
Taktyka na zdechłego śledzia.
W środku, w środku, w środku.
<laughs>
O nie! Zdeklausowałem się! Nie!
<laughs> Gdyby nie fakt, że się tak szybko ocknąłeś, to już byś był w wodzie.
No, byś, byś już pływał, nie?
Już tak, na pewno. Na bank, na bank.
Nie! No come on, co jest?
Yeah! Woohoo!
Nic nie
Jak to się stało?
Yeah!
zrobił, a
No
No, było zabawne.
wygrał.
ześlizgnąłem się, no ale bzdura.
Ja cię tak specjalnie podpuściłem.
Ty chamie, ty.
O, udało mi się.
Taktyka Admirosa. Chodź,
Tak jest.
O, jaka
wspniemy się tam, będzie
O, to jest
mapka
fajnie.
jedna, jedna z lepszych mapek, naprawdę.
fajna. No, jedna.
Da.
A, ja też lubię tę mapę.
Zostawcie mnie, zostawcie mnie, bandyci.
A, ty mały króliczku.
Nie, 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 nie,
Admiros, musimy się tu osłaniać.
Nie!
nie, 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 nie,
Zrzucił mnie! Zrzucił mnie, co za...
Ej, Hadesiak, musimy się pozbyć tego królika, bo on chce mi przeciwstawić się mej mocy.
Tu nie ma żadnych królików!
Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj.
A, trzymaj mnie!
Trzymam go, trzymam go, easy.
A!
Jest! Pozbyłem się jednego.
Dobra, dzięki. Dobra, dobra, rzucaj go, Hadesiak, tak jak cię uczyłem.
Dobra, jest.
Szybko. I boleśnie.
Szybko.
Tak, Max, Max,
No, rzucaj go, powiedziałem!
Pomogę wam, pomogę wam!
wspieram cię.
Rzucaj go! Dawaj, rzucamy go, rzucaj go.
Ej, co, co ten, ten świstak robi?
On chce nas... Ej, o, to jest, to jest pułapka, złapcie się podłogi, póki możecie, on chce to przeciąć! Trzymajcie się!
O nie!
On tego nie przetnie.
Co ten świstak robi tam, halo? Max, weź tego świstaka zabił.
Myślałem, że to przetnie. On tego nie przetnie, to ja to zrobię! Myk, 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 myk!
Nie, Bladii, Bladii, nie rób, nie rób, nie, Bladii!
Bladii to przecina.
Muszę to zrobić! W imieniu prawa!
Nie rób!
No poczekaj, a to jest twarde.
Nie, nie, nie!
Dobra, głową.
Jest dobrze.
Głową się nie da?
Głową od razu.
Jest!
O!
Dobra, utrzymujemy się!
O!
Ej, patrz, nadal się można chodzić!
Jest! A!
A! Dobra, trzymam
O!
Żegnajcie!
się! Trzymam
Wszyscy się
O lol.
się!
trzymacie, ale beka.
Ej, trzymam się naprawdę, tylko kamera jest tak, że nic nie widzę!
Mamy tutaj Bladiego, Hadesiaka i Maxa.
Ej,
To ja tak mam...
Max,
mam...
trzymam się!
weź tak się zsuń i go zepchnij stamtąd.
Nie, nie zamierzam.
Ej, o!
Z dawaj, chodź tu, Max, do mnie! Czekam tu na ciebie na dole!
Nie, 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 nie podpuścisz mnie,
Chodź!
Ale Max jesteś chyba w najlepszym miejscu.
nie. Nie podpuścisz mnie, Bladii.
Chodź, Max!
W ogóle jakim cudem ta platforma się jeszcze trzyma?
Patrz, Hadesiak zaraz do was skoczy.
No na jednym sznurku!
No nie! <laughs> Cześć, Bladii!
A, Hadesiak, przyjdź do mnie. Dobra, dobra, trzymaj.
Trzymaj się, Bladii! Dobra, czekaj, chcę skoczyć w górę.
Dobra, trzymaj się. Stop, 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 poczekaj.
Dobra, zła- złap się tego, złap się tego.
Czego mam się złapać?
Jaka sytuacja?
No złap się platformy.
Poczekaj, muszę złapać się platformy. Nie ruszaj
Max,
Dawaj, bo nie...
się.
nie, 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 nie.
<laughs>
No nie!
Wygrał.
Nie!
Nice.
Ale zobacz, jak tylko gówno zaczęło do nich lecieć, od razu panika i puścili się.
Co nie? Nie wytrzymaliśmy tego
No.
Straciłem siły witalne, sorki.
smrodu. <laughs> Ej, jakie ekstra akcje teraz wychodzą. Ja cię kręcę.
Jest!
Ja to nie
Jest,
Dawno,
mogę z tego.
dobrze.
dawno nie było takich dobrych akcji.
No.
O, coś pięknego.
Widzisz? Max, z tobą najlepsze akcje zawsze wychodzą.
No.
No.
Mm, mm, mm. Przestań już.
No.
Weź, a weź przestań.
A weź przestań, nie mów mi
Przestań,
O, wracamy do punktu.
więcej.
Bladii, nie.
To chyba co, ostatnia mapka i koniec odcinka.
Tak jest,
No, ej,
Tak.
tak jest, tak jest.
weźcie kurczaka, kurczaka.
Kurczaka, kurczaka.
O nie, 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 nie. Proszę mnie nie spychać.
Zemsta za ostatnim razem, że mnie zepchnął.
Bladii, ja cię trzymam, spoko, spoko.
Dobra. Dawaj, zepchaj go, tego kurczaka, bierz go!
On, on mnie zepchnął? Ja go zrzucę!
Zepchaj go!
Żegnaj,
Jest!
Dawaj.
kurczaku.
Udało się!
Jej!
Bladii, czekaj, Bladii, Bladii.
To nie jest dobra sytuacja.
Hadesiak.
O matko.
Max, wskakuj tu, Max.
No próbuję, ale trzymają mnie, no.
Max, wskakuj, to wtedy wezmę tą platformę.
No próbuję, nie! O, o, o.
Max, czekaj, czekaj.
Ja w sumie nigdy tego nie przeszedłem.
Daj mi coś, no!
A, trzymaj się!
O nie!
O mój Boże!
<laughs> Trzymajcie się lepiej!
Hadesiak!
Admiros! O nie, ja wiem, co Bladii zrobi.
A!
Co zrobię? O, dobry pomysł!
A, okej.
Nie przemyślałem tego, ale teraz myślę, że dobry pomysł.
Pomóżcie mi!
Szybko, szybko! Jest!
Pomóżcie mi!
O, Max!
Ej, dobra!
Admiros, nie!
Pomóżcie mi! Pomóż mi, Hadesiak! Podaj mi ręce!
Aaaa!
A dobra, sam se podam. Podaj! O, dobra,
Mam.
Padłem.
wciągnij mnie! Wciągnij mnie!
Oni są razem, patrzcie, patrzą się na was.
O, o, dobra!
Dobra, czekaj. Puszczam, puszczam cię.
O, puszczasz, no puść, puść.
Rzuć Bladiego na drugą ten.
A, jest!
O! O! O!
Jest! Nie! O, chce mnie załatwić!
Bladii, spróbuj się wciągnąć.
Dawaj!
Spróbuję!
Bladii, wciągaj się!
Ej, pomocy! Jestem za słaby, niech ktoś mi pomoże szybko, bo nie wytrzymam już długo!
Bladii, nie mogę, czekaj.
Wciągnijcie mnie, błagam!
Nikt ci nie pomoże, Bladii, nikt ci nie pomoże.
Bladii, to już jest
Błagam!
Bladii!
koniec.
Zmień
Bladii,
Wciągnij mnie, bo nie
rękę, zmień rękę!
zostawcie mnie!
wytrzymam już! Wciągnij mnie, błagam! Jest!
O, o, dawaj, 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 dawaj!
Złapał mnie!
Dawaj, czekaj.
Drugą rękę, Bladii!
Złapał mnie, złap mnie!
Drugą rękę!
Złap mnie! Złap mnie!
On cię bije! O nie!
Bladii, drugą rękę użyj!
Nie mogę, moja druga ręka jest zbyt słaba! Nie mogę się podnieść!
No jak? No jak?
Pomocy!
Trenuj, przecież fapasz, no!
Pomocy! Hadesiak, proszę cię, wyratuj mnie!
No, próbuję!
O!
Próbuję! O!
Podaj...
Silne
O!
Musisz się schylić!
przedramię masz na pewno!
O!
Jest czas!
O nie!
No i poległ.
O, i draw!
Wow, co za szybka runda.
<laughs> Jest.
Nice, remis.
Próbowałem.
Wiem.
No niestety.
No.
No i tym akcentem kończymy.
Tak.
Elo, elo!
Cześć.
Dziękujemy. Nara!
Na razie, elo.